Film. Jakiego koloru jest Shrek? Postać z filmu animowanego.
Czerwony.
Zielony. Cały zielony.
Gra. Czyli tak naprawdę odpowiadasz, Łukasz, ty. Imię męskie bez litery A.
Jan.
Jan.
Damian Iwanowski, pochodzę z Warszawy, gdzie studiuję ekonomię. Moje zainteresowania to sport, polityka i zbieranie kóz odpustowych z ciasta.
Wymień zwierzę z pięknym ogonem.
Lis.
Lis. Proszę, powinien być, ale nie najpiękniejszy ma ogon, okazuje się.
Myślmy, może jeszcze będzie nutria.
Nutria. Czy będzie wyżej? Nie.
Witam.
Witam, dobry wieczór. Jakie to słowo?
Coś słabo słyszę.
Jakie to słowo?
A czy mogło być kutas?
Jeszcze raz proszę powtórzyć.
Kutas może być?
No niestety, to jest zła odpowiedź.
Nie takie. <laughs> Przypomnę, Józef dba o nasze nogi, buty firma produkuje obczasy, owcasy, obcasy. Dobrze. Trudne słowo. <laughs> Albo tak, albo tak. <laughs> No i no takie plastikowe, żeby można było na tym chodzić. Ale jest takie...
O jakie imię może chodzić? Wybierz numer. Dzień dobry. Halo, poproszę o odpowiedź.
Słucham, no.
Poproszę o odpowiedź.
A daj mi spokój, kurwa.
3.
Troszkę bliżej i mamy pierwsze pytanie. Czym lubią bawić się mali chłopcy? Powiedziałeś, że lubią łopatkami za 15, dobrze? Brawo. Jaki zawód można wykonywać? Powiedziałeś, że to jeździectwo. Nie mamy tu punktu w ogóle. No niestety. Co robi lekarz? On oczywiście leczy ludzi. Najwięcej, bardzo ładnie. Domowe zwierzę. Postawiłeś na psa i najwięcej ma punktów pies. I czerwony owoc to jabłko, punktów 24. Zapraszamy Natalkę. Chodź, Natalko, jest dobrze, masz 79 punktów do zwycięstwa. Przypomnę, zwierzę podobne do konia.
To jest koń.
Jakie macie pomysły?
Kucyk. Idziemy na zasadzie języka. Żyrafa.
Żyrafa. No trochę jest, tylko taki łeb wysoki. No nie, no nie.
No dobrze, tak jak mówiłam, to jest zagadka na rozgrzewkę. O, jest telefon i od razu poproszę o propozycję słowa. Halo, halo? Jaka odpowiedź?
Salceson?
Salceson? No nie, to słowo zdecydowanie nie rozpoczyna się od POD. No pan się pomylił z literkami.
Michał Jaszewski, pracownik umysłowy z Warszawy, zainteresowania władza, seks, pieniądze i prowadzący pan Tadeusz.
Zagadki. Skoro reżyser wierzy w wasze umiejętności o 4:30 nad ranem, tym bardziej ja uwierzę i trzymam mocno kciuki. 100 zł do wygrania, także na pewno się opłaca. Dzień dobry, jaka odpowiedź?
0.
No czekam, ale króciutko. Muszę szybko usłyszeć, jak brzmi poprawne równanie.
No to cytuję.
Słucham.
Ułamkowo 6 podzielone przez 6 dodać 2 ułamkowo 2.
<laughs> Nie, nie, proszę pana, stworzył pan kosmiczną odpowiedź.
Polski, proszę podać datę wybuchu Powstania Styczniowego. Datę.
29 listopada 1830.
Powstanie styczniowe w listopadzie byłby to ewenement.
No tak
59. Idealnie. Przez 3 mnożymy, 3 odpowiedzi. Uwaga, teraz moment bardzo, bardzo ważny. Uwaga, zachodnie święto, które z roku na rok chętniej obchodzimy. Ach, Helena.
Halloween.
Halloween. Dobrze, mamy pośrodku, czyli szansę.
A może święto niepodległości?
Panie, no tak, panie grają. Ten żarcik?
Tak, miło mi pałeczkę przejąć przede wszystkim.
No nie, no bo ja nie będę odbierał, jak powiedziałem, autorstwa, no skąd?
No więc szedł niedźwiedź przez las, wpadł do głębokiej dziury, powybijał sobie wszystkie zęby. Zaniepokojone zwierzątka poszły szukać misia. Zajączek szedł z latarką, patrzy, dziura jakaś. Zaczął nasłuchiwać, coś się tam dzieje. Podchodzi, zagląda tam z tą latarką, pyta się, kto tam? Nie świeć!
A no tak. To ja bym dodał jeszcze puentę taką, że w związku z tym zajączek zgasił latarkę i poszedł.
Halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Co to może być?
A kto mówi?
<laughs> Justyna z programu Rozwiąż Zagadkę. Co może być w szafie na literę K?
Kurwa.
Tratę państwo jeszcze nie, Arkadiusz?
Coś przezroczyste.
Słodkości, coś co jest przezroczyste.
Ciastka.
Ciastka przezroczyste? To z czego one by były na rada?
Może cukier?
Cukier przezroczysty? Może.